Hmm, plecak ucieczkowy, słuchajcie, to jest tak, tak jak i broń palna. E, tak jak i użycie broni palnej w tych sytuacjach nagłych, jak coś nas zaskoczy, zacznie się dziać. Mm. Najważniejszym narzędziem tutaj nie jest ten plecak, nie jest to, ta broń palna, tylko głowa. Głowa, głowa, jeszcze raz głowa, tu ręce, no i dobry charakter, dobry charakter w nogach. Także ćwiczcie, trenujcie, bo e, sprawność fizyczna to jest podstawowe narzędzie, mm, które wspomaga to narzędzie, a dopiero później jest plecak ucieczkowy, czy plecak ratowniczy, czy plecak, jak go zwał, tak go zwał, ale plecak, w którym mamy ten cały ekwipunek, który nam pomaga przetrwać, nie wiem, siedemdziesiąt dwie godziny. No i broń palna. Także trenujcie, ćwiczcie, ale nie zapominajcie o tym i o ogólnej sprawności organizmu. Trzymajcie się, heja.